Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. Nadganiam kolejne zaległości dotyczące mojego subiektywnego przeglądu prasy motoryzacyjnej. Tym razem Tygodnik Motor numer trzydziesty piąty z dwa tysiące dwudziestego roku. Przejdźmy do artykułów, które w szczególności mnie zainteresowały. Mianowicie w tym artykule znajdziecie pierwsze jazdy dotyczące Toyoty Yaris. Mamy przedstawioną ofertę silników, która, która będzie dostępna w tym modelu. Oczywiście, tak jak to zostało już ogłoszone przez Toyotę jakiś czas temu, auta nie będzie można zakupić z diesel, z dieslem. Będziemy mieli do wyboru e, tylko odmiany benzynowe lub jedną hybrydę o mocy stu szesnastu koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o parametry, to najmocniejszy silnik o mocy stu dwudziestu pięciu koni osiąga setkę w dziewięć sekund. Najtańszy Yaris z silnikiem litrowym to będzie wydatek pięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset złotych. Hybryda będzie kosztowała siedemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych. Jeżeli chodzi o sam samochód, no to w zasadzie auto zdobyło bardzo dobre recenzje podczas tych pierwszych jazd i dziennikarze nie mieli do niego jakichś zarzutów. Jeżeli chodzi o szczegóły, to odsyłam Was tradycyjnie do tego wydania Tygodnika Motor, gdzie znajdziecie sporo informacji na ten temat. Idąc dalej, co tutaj mamy takiego ciekawego? To, co mnie zaciekawiło, to są wyniki sprzedaży aut w Europie w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego roku. Jak wszyscy wiemy, no nie jest za kolorowo w gospodarce, a wszelkiego rodzaju perypetie związane z gospodarką no, odbijają się całkiem silnie na, na sprzedaży nowych samochodów. I te różnice odnotowane względem dwa tysiące dziewiętnastego roku to są spadki po kilkadziesiąt procent. Na przykład w przypadku Golfa, Golfa to jest minus, minus czterdzieści pięć procent, Clio to jest minus prawie czterdzieści procent, Peugeot dwieście osiem to jest minus trzydzieści dwa procent. Te auta, które wymieniłem, to jest pierwsza trójka najbardziej, najlepiej sprzedających się aut w Europie. Można tutaj zaobserwować taką sytuację, w której no, od dawna takiej sytuacji nie było. Koncern francuski w zasadzie doko-, dogonił Volkswagena pod względem sprzedaży Golfa. Także tutaj brawo zarówno dla Renault, jak, jak i dla Peugeot, że przygotowały takie, takie modele, które w obecny, obecnych warunkach sprzedają się całkiem dobrze. I tutaj przypomina mi się kryzys w dwa tysiące ósmym roku, który się roz-, rozpoczął i fakt, jak rewelacyjnie sprzedawał się Fiat pięćset. W zasadzie co miesiąc byliśmy informowani o tym, że fabryka w Bielsku Białej nie jest w stanie nadążyć z zamówieniami i miesiąc do miesiąca te rekordy były bite. Co tutaj dużo mówić, no czasy kryzysów są zawsze związane z autami, które mało palą, no i mają dosyć atrakcyjną cenę, także tutaj się temu zjawisku nie ma, nie ma co dziwić. Jestem ciekawy, po jakim czasie nastąpi odbicie. Tutaj specjaliści się wypowiadają, że będziemy potrzebowali około dwóch lat, dwóch, może trzech lat, żeby wykaraskać się z tej zapaści, którą mamy obecnie. Czas pokaże, czy tak faktycznie będzie. Znaczy na to, na co ja jeszcze zwracam uwagę, że, że w momencie, kiedy te słupki odbiją do góry i na pewno się nie znajdziemy od razu na tych dosyć wysokich wynikach, które były w osiemnastym oraz na początku dziewiętnastego roku, ale w momencie, kiedy zaczną się już pokazywać pierwsze wyniki ze zmianami na plus, no to będzie jakaś informacja, że mm, zarówno odbija gospodarka, jak i, jak i przemysł motoryzacyjny, który jest silnie z tym skorelowany i pewnie będą zyskiwały na, na ilości sprzedanych egzemplarzy właśnie te modele trochę droższe z wyższych segmentów. To tyle odnośnie sprzedaży w Europie i tego, jak ona się, jak ona wygląda. A dla miłośników szybkiej jazdy i szybkich samochodów mamy porównanie Porsche siedemset osiemnaście Cayman G T S kontra G T cztery. No, no to są wybitnie sportowe samochody, wręcz powiedziałbym, że wyczynowe. Natomiast no, jeżeli jesteście zainteresowani szczegółami, to odsyłam Was do, do tego wydania. Ja idę dalej z tematami. Mamy test Peugeota E dwa tysiące osiem G T. I teraz to, co mnie interesuje, rzeczywisty zasięg trzysta sześć kilometrów i to jest zmierzone przez dziennikarzy. Bardzo fajne auto, dobrze wyglądające, dosyć drogie, powiedziałbym.
które na pewno przez te pierwsze trzy cztery lata, maksymalnie pięć, będzie trzymało jakąś taką w mia-, w miarę relatywnie fajną jakość. Później prognozuję, że to się raczej stanie to wszystko, co z każdym Peugeot, czyli zacznie naprawdę dosyć intensywnie i gwałtownie tracić, tracić wartość na rynku. Idziemy dalej. Tu mamy Forda Focusa Kombi jeden pięć, trzycylindrowego, sto osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Na temat tego silnika musiałbym zrobić materiał, bo sporo jest zapytań o niego. Ja, znaczy, można się spotkać z wieloma informacjami w internecie na temat problemów z tym motorem, natomiast w miarę możliwości postaram się coś nagrać i zobaczyć, jak to wygląda w praktyce takiej komisowej, w jakim stanie te samochody przyjeżdżają i czy faktycznie mają jakieś objawy ponadnormatywnego zużycia, czy raczej jest to, czy raczej są to przypadki odosobnione. Bo należy również pamiętać o tym, że w internecie, w szczególności gdzieś na jakichś forach, jeżeli zapyta jeden użytkownik, co sądzicie o danym silniku, to najczęściej te cztery pięć osób, które się wypowiadają, w życiu takim autem z takim motorem nie jeździły, tylko powielają jakieś informacje, które przeczytały na tym samym forum. No, ty, tyle w temacie. Ewentualnie jest jeszcze taka opcja, że po prostu no, dana osoba miała też problem z trafieniem do dobrego serwisu, która zdiagnozowałaby tą jednostkę, no i w ten sposób popłynęła z wydatkami. Nie twierdzę, że tak jest w przypadku Focusa, natomiast doświadczenie podpowiada mi, że tak było wcześniej z silnikami T S I, z silnikami T H P, z silnikami Mercedesa. No, tema-, temat jest zawsze, struktura jest taka sama, czyli robimy, naprawiamy te silniki, ktoś nam tam wymienia rozrząd, później się okazuje, że auto nie jedzie, sypią się jakieś błędy, nikt nic nie wie, blokady są zakładane na rozrząd, podobno wszystko jest ok, czy jakieś problemy z elektroniką, układem wtryskowym. To niestety obecnie w samochodach się zdarza, no i potrzeba tutaj no, sporo więcej wiedzy niż to było wymagane wcześniej.
Lek dla cieknącej przekładni. Tutaj mamy kolejny, kolejny test dziennikarzy tygodnika Motor, tym razem preparat Liqui Moly do uszczelnienia przekładni. Ja od siebie tutaj jedynie mogę dodać, że no mnie zawsze ciekawią tego typu produkty, no bo faktycznie w momencie pojawienia się takiego artykułu też staramy się przetestować ten środek, ba nawet jeżeli coś się pojawi po prostu ciekawego na, na Allegro, to, to testujemy to w ramach naszego serwisu, bo taka chemia no, jest zdecydowanie tańsza niż na przykład taka kompleksowa regeneracja przekładni. Tutaj należy też zastrzec, że ten wyciek, który pojawił się w testowanym aucie, a, a był to Chrysler Grand Voyager, no, był dosyć niewielki, bo w zasadzie wyciek pojawił się to tak jak jest opisane w tym, w tym materiale w samochodzie, który przez kilka dni był w jakiś tam sposób mało intensywny eksploatowany po to, żeby zorientować się, na ile intensywny jest ten wyciek, więc po trzech czterech dniach eksploatacji takiej testowej pojawiło się kilka kropel pod samochodem, także nie był to duży wyciek, natomiast jest to, jest to zapocenie, na przykład o którym informujemy podczas naszej diagnostyki auta przed zakupem. Należy, należy też sobie szczerze powiedzieć, że jeżeli mamy potężny wyciek związany z tym, że jakiś uszczelniacz został uszkodzony mechanicznie, czy też jakiś przewód gumowy, no to no nie ma się co tutaj łudzić, że uda nam się takim środkiem um, usunąć yy, czy zabezpieczyć dany, dany wyciek. Tutaj raczej bez ingerencji mechanika i czy to regeneracji przekładni lub wymiany na jakąś inną w lepszym stanie, czy też nową, czy też wymiany przewodów, no raczej się nie, nie obejdzie. Test w tym konkretnym przypadku przebiegł pozytywnie, po siedmiuset kilometrach nie stwierdzono śladów po wcześniejszej nieszczelności. Idziemy dalej. Samochody z D P F-em w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku. Sprzedający diesle deklarowali, że piętnaście procent z nich ma D P F. Popularność filtrów sadzy wyraźnie wzrosła po dwa tysiące dziesiątym roku. Od siebie tutaj dodam, że jest masa silników, w których ten D P F występował lub nie, i to warto właśnie zweryfikować sobie poprzez zdekodowanie numeru V I N.
Mm, ponieważ D P F oczywiście jest jakimś takim dodatkiem, który no, wymaga okresowej obsługi. Mm, w autach francuskich z koncernu P S A będziecie musieli kupować co jakiś czas środek, który będziecie do-, dolewać. Nie, nie myślę tutaj o AdBlue. E, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No oczywiście ta sadza, która się zbiera w filtrze, no w pewnym momencie osiąga, e, taką ilość, że filtr wymaga mm, dodatkowego dopalenia, czy też wyczyszczenia na aucie lub poza nim. Wszystko, znaczy bardzo dużo zależy od sposobu eksploatacji o, oraz samego stanu jednostki napędowej. Są auta, w których te filtry są powiedzmy na takim rozsądnym poziomie, a są takie, w których są bardzo drogie. I tutaj też bym dodał taki, mm, taką gwiazdkę, że nawet jeśli się decydujemy na wymianę filtra na nowy, no to na pewno nie, nie kupimy fabrycznego filtra, który jest, no, no jest przeznaczony do danego auta i z jego wymianą nie będzie problemów, tylko kupimy zamiennik. I często obserwując to, co na przykład klienci przywożą, przywożą do warsztatu w celu wymiany filtra, bo na przykład okazuje się, że stary się do niczego nie nadaje, no to zachodzimy w głowę, czy firma, która produkuje danego D P F-a, w ogóle miała kiedykolwiek możliwość skopiowania oryginału lub przymierzenia ich towaru na, na samochodzie, bo to jest po prostu, no dla nas to jest bardzo upierdliwe z uwagi na to, że trzeba poświęcić zdecydowanie więcej czasu na montaż tego D P F-a, a niektórzy twierdzą, że dźwięk samochodu po wymianie D P F-a na taki zamiennik no nie jest do końca taki, jak było to przed zmianą. No ja tutaj też nie chciałbym się jakoś wypowiadać w tym temacie, ponieważ nie mamy, nie mamy tutaj jakichś pomiarów, natomiast wydaje mi się, że no coś może być na, na rzeczy, ponieważ wiele tego typu opinii w tym temacie słyszałem. Najważniejsze jest to, że dobry zamiennik będzie spełniał mm, tą funkcję mm, D P F-a no w miarę bezobsługowo, nie będzie trzeba tam za, zaglądać. Mały diesel czy mała benzyna i tutaj mamy zestawienie kilku popularnych samochodów, bo mamy Na przykład Skodę Fabię <clears throat> drugiej generacji. Tutaj mamy zaproponowany silnik jeden dwa lub jeden cztery i tak dalej, i tak dalej, bo mamy i A, A, A dwa, i Citroena C trzy trzeciej generacji, Dacia Sandero, Fiata pięćset, Fiata Punto, Fiestę i trzydzieści i tak dalej, i tak dalej. Na to, na co ja zwracam uwagę w momencie, kiedy my sprawdzamy dane, dane auto lub wysyłamy Wam na przykład zdekodowanie i prosicie nas o jakieś dodatkowe informacje, to weryfikujemy między innymi, czy dane auto jest wyposażone w koło dwumasowe, D P F A. W przypadku benzyn to właśnie nie każdy sobie zdaje sprawę, że tam jest koło dwumasowe, które potrafi w zamienniku, już nie wspominając o oryginale, kosztować naprawdę bardzo dużo. Także to polecamy zweryfikować sobie przed zakupem i się o tym przekonać. Też dobrym sposobem na sprawdzenie, czy dana jednostka jest awaryjna, czy też nie, jest na przykład wpisanie kodu silnika e, auta, którego jesteście właścicielem lub jesteście zainteresowani jego zakupem. Taki kod e, silnika e, no właśnie wychodzi w zdekodowaniu po numerze V I N i sprawdzenie, ile taki dany motor kosztuje i na przykład porównanie sobie to z konkurencją z tego samego segmentu, bo powiem Wam szczerze, że niektóre silniki benzynowe z turbodoładowaniem, z bezpośrednim wtryskiem są po prostu bardzo drogie, a wynika to z tego, że to jest dosyć chodliwy, chodliwy temat i okazuje się, że używany diesel z oryginalnym niskim przebiegiem jest często sporo tańszy niż benzyna o podobnych parametrach. Idąc dalej, mamy najlepsze kije za trzydzieści tysięcy złotych. No to są te auta, które widzicie, czyli Kia Picanto, Sportage, Ceed, Soul, <laughs> Venga. Dosyć ciekawe samochody, niektóre występujące naprawdę z prostymi silnikami, czy to diesla, czy to benzynowymi. I to, co mówiłem wcześniej, weryfikujecie sobie jak najlepiej takie auto przed zakupem, sprawdzacie sobie ceny części takich podstawowych i grubszych związanych z naprawami i tak przygotowani moim zdaniem no na pewno nie, nie wtopicie. No i nie będziecie mieli takiego stresu związanego z tym, że kupiliście używane auto i nawet jeżeli pojawi się jakaś awaria, no to jesteście na nią przygotowani.
Duży artykuł dotyczący B M W X, X sześć po, z historią z dziesięciu lat i przebiegiem dwustu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Przeczytałem cały ten artykuł i muszę Wam powiedzieć tak, z perspektywy użytkownika tego auta, no właściciel nie do końca był z niego zadowolony, miał do niego jakieś tutaj uwagi, natomiast sam spa-, samochód poza skrzynią automatyczną, która w nim zaczęła robić jakieś tam problemy i została naprawiona, no właściciel nie miał jakichś uwag do tego auta, natomiast to, co odnotował, to, że po jakimś, po jakimś czasie, powiedzmy tam ostatnie, ostatnie dwa lata, w aucie zaczął, zaczęły się nagminnie jakieś usterki elektroniczne i, i to mu gdzieś tam dokucza, doskwiera i chce się pozbyć tego auta i zmienić je na, na inne. Natomiast to, co dla Was jest ważne, czyli e, układ turbosprężarek, e, sam silnik, e, to nie uległo najmniejszej awarii. Jedyne, co było robione z grubych tematów, to był właśnie remont tej ośmiobiegowej skrzyni Z F-a. Jeszcze tak sobie zerknę, co ile olej był wymieniany, ale olej w tym samochodzie był wymieniany <clears throat> z tego, co widzę, to co trzydzieści, a minimum dwadzieścia tysięcy kilometrów. No, ale raczej tak trzydzieści tysięcy kilometrów i po dwustu pięćdziesięciu tysiącach, no to auto prezentuje taki stan, o którym wspomniałem. Nie był robiony również układ wtryskowy. Jeżeli chodzi o skrzynię, to pewnie gdyby był zmieniany olej, to też właściciel zaoszczędziłby kilka dobrych tysięcy, <clears throat> które musiał przeznaczyć na jej regenerację, a tutaj z zestawienia kosztów widzimy kwotę sześć tysięcy osiemset złotych za naprawę skrzyni biegów, co na to, jak na tą skrzynię, to nie jest jeszcze jakiś powalający koszt. I to tyle ode mnie w tym materiale. Serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli trafiłeś na ten kanał po raz pierwszy, to odsyłam Cię do innych playlist znajdujących się na tym kanale, między innymi jako subskrybentowi oraz osobie, która polubi nasz fanpage na Facebooku, przysługuje Ci możliwość darmowego zdekodowania numeru V I N. Zachęcam również do sprawdzenia auta przed zakupem, czy to przez nas, czy skorzystania z wiedzy, którą umieściliśmy w playliście dotyczącej zakupu auta używanego. Mamy tam podział na kraje oraz na marki. Warto mieć taką wiedzę przed zakupem auta. Ja Wam serdecznie jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.